Migawki z Warszawy. Dzisiaj mamy migawki z Warszawy. Która godzina? Radio Tok FM, Euroconcita, Barbie Baby, Langstrom, Extra, Radio Conchita. Jest Warszawa. System moherowy, proszę Państwa. Piec kaflowy. Stare domy, wszystko stare, stara wiara, stary papież, stary tramwaj, stara euro, stara Europa, stara Polska, stara wiara, stary papież, stary tramwaj, ławka nowa, Warszawa stara, wszystko i centralny stary, stary. Radio Conchita. Zapraszamy do gitary, proszę Państwa. Tam czasem, już teraz to też podejrzewam, że nie, ale dzisiaj i niedziela, to więc na Szwedzkiej może jeszcze. Jak Państwo będziecie jechać przez Szwedzką i przez Marki do Anglo-Ameryki Białystok ze Starej Warszawy, do młodej Anglo-Ameryki Białystok ze Starej Warszawy, to Państwo czasem będziecie mogli tu się spotkać ze świętymi w dniach ostatnich i świadkami, którzy stoją tam, gdzie jest gitara, ale bardzo w lewo. Zapraszam. Póki co, proszę Państwa, trzeba tu popatrzeć się, która godzina, że zaraz będzie 19 czasu polskiego. Jesteśmy w Polsce i tylko Radio Maryja w nocy strzeże czasu polskiego, bo mówi w Polsce trzecia nad ranem, w Polsce trzecia w nocy. Radio Tok FM, Euroconcita, Barbie Baby, Langstrom Extra mówi, że to już za 15 minut będzie 19. Dokładnie za 16. Buziaczki i proszę jeść kaczki.